Cześć! Witajcie w naszym drugim odcinku najciekawszych gadżetów z Chin. Przed Wami zestawienie trzynastu najlepszych z nich. Linki do produktów znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz kliknąć w dzwoneczek, ponieważ w kolejnym odcinku będę miał dla Was konkurs. No to zaczynamy! Przed Wami pierwszy gadżet. Zdalnie sterowany Batmobil. Na pewno znajdą się tu fani Batmana i jego technologii. Pojazd jest świetnie wykonany, a sterujemy nim poprzez połączenie Bluetooth ze smartfonem lub też przez pilota. Jego przednie wieżyczki, jak i wyrzutnia rakiet skręcają się zgodnie z przednią osią. Dodatkowo z wydechu wydobywa się dym, co dodaje jeszcze większego efektu, bo kto z nas nie marzył, aby na chwilę wcielić się w Bruce'a Wayne'a. Przejdźmy dalej. Oto gratka dla prawdziwych zapaleńców budowania. Ja osobiście pozwoliłem sobie nazwać ten gadżet mini zestawem Boba budowniczego. W skład tego zestawu wchodzi pięćdziesiąt mini cegiełek, natomiast zaprawę należy wykonać samodzielnie. W rękach odpowiedniego modelarza można wykonać naprawdę świetne budowle, które mogą służyć jako trofeum budowniczego lub ciekawe schronienie dla naszego zwierzaka. A teraz inteligentna zabawka. Robocik Cozmo. Jak widzicie na filmie, ma dość kompaktowy rozmiar, a z przodu podnoszony siłownik. Największego uroku dodaje wyświetlacz, na którym w zależności od wykonywanej czynności widzimy oczy robocika. Mogą być one zdziwione, rozzłoszczone czy zwyczajnie szczęśliwe. Oczywiście samą zabawkę połączycie z aplikacją w telefonie czy też tablecie. W zestawie znajdziemy także trzy interaktywne kości. Tym razem gadżet przeznaczony dla naszych pupili. Tunel zabawka dla kotów. Powiedzcie, który z przedstawicieli tego szlachetnego gatunku nie lubi bawić się piłką. Rura posiada otwory, przez które nasz pieszczoch może polować na swoją okrągłą zdobycz. Sam tunel możemy rozbudowywać w zależności od zamówionych części. Myślę, że żaden kot nie przejdzie obojętnie obok tego gadżetu. Pora na coś dla osób lubiących gotować. Harmonika, którą widzicie, nie służy do grania, a obierania jajek. Myślę, że jajko na twardo znajdziemy w większości domów w śniadaniowym menu. Dzięki temu wynalazkowi już nie będziecie męczyć się ze skorupką. Wystarczy w jej górnej części zrobić niewielką dziurę, umieścić jajko w środku i nacisnąć harmonijkę. Powietrze pod wpływem ciśnienia wyrzuci pięknie obrane jajko gotowe do spożycia. Sama cena także jest bardzo atrakcyjna.
Na początku filmu fani D C Comics mieli Batmobil. Teraz coś dla fanów Marvela. Przed wami Mjolnir, czyli młot, którym posługiwał się Thor. Od teraz każdy może być go godzien. W środku znajdziemy poręczną skrzynkę na narzędzia. Materiał, z którego jest wykonana, zniesie upadek z wysokości, co może zaburzyć ułożenie narzędzi, ale w końcu jest to młotek, więc potrafi także rozbijać. Znajomy widok? Czy w tym momencie już wspominacie ilość drobnych straconych na automatach? Gdy już wam się wydawało, że pluszak czy inna nagroda jest wasza, szczypce puszczały przedmiot czy zwyczajnie odbijały się od niego ramionami. Jeśli zgadzacie się z powyższym, to właśnie gadżet dla was. Mini automat do wyciągania piłek z niespodzianką, czy też słodyczy. Tutaj ramię jest w kształcie zamykanej chochli, więc zdobycie nagrody jest dużo łatwiejsze. Czas zadbać o graczy. Chyba każdemu zdarzyło się grać na telefonie. W dzisiejszych czasach grafika na tych przenośnych urządzeniach daje im naprawdę popalić. I to dosłownie. Z tym wiatraczkiem możecie na bieżąco chłodzić swój telefon. Dzięki trzem przystawkom jest banalnie łatwy w montażu i naprawdę spełnia swoją rolę. Ma wbudowany akumulator, który ładować można poprzez złącze mini U S B. Przed Wami zabawka dla każdego. Wielofunkcyjny robot. Może on spełniać rolę dźwigu, chwytaka czy też pająka. W zestawie znajdziecie części umożliwiające budowę najróżniejszych rzeczy oraz podzespoły, które dzięki bateriom A A zasilają naszą zabawkę. Nikogo nie zdziwi, że możemy się połączyć z aplikacją w telefonie, aby nim sterować. Przejdźmy dalej. Każdy widział zdalnie sterowane drony, ale czy widzieliście podwodnego drona? Oto właśnie on. Zasilany jest akumulatorami, a na jego dachu możecie przyczepić linkę do łatwego wyciągania z wody. Posiada także kamerę, więc teraz wasze podwodne przygody nabiorą nowego wymiaru. Wykonany jest z wytrzymałego, ale lekkiego materiału. Kolejny gadżet to przenośna rozkładana gitara. Dzięki niej możecie nauczyć się grać jak prawdziwi mariachi. Wróćmy do gadżetu. Jej ergonomiczny kształt pozwala na świetne ułożenie gitary w rękach. Posiada sześć strun, które możecie stroić dzięki imbusowi, który znajdziecie w zestawie. Teraz żadna sytuacja Was już nie zaskoczy i zawsze będziecie mogli zaśpiewać serenadę dla swojej ukochanej.
Chyba nie muszę przedstawiać Wam tego statku. Jak zauważyliście, w tym odcinku jest sporo sterowanych modeli, a więc nie mogło zabraknąć Titanica. Z czterech kominów wydziela się dym, a każdy pokład jest świetnie odwzorowany. Napędzany jest trzema wirnikami, więc świetnie nadaje się do małych zbiorników wodnych. Sterowany jest radiową za pomocą pilota, a jego zasięg to sto metrów. Tylko uważajcie na góry lodowe. Czas na niekonwencjonalny środek transportu wodnego. Jest to elektryczna deska surfingowa. Jak widzicie, dzięki małemu silnikowi deska unosi się nad powierzchnią wody. Opanowanie jazdy zajmie nam trochę czasu, ale gdy już nam się to uda, zabawa jest fantastyczna. Cena może odstraszyć potencjalnych nabywców, ale jeśli ktoś prowadzi ośrodek wypoczynkowy nad wodą, to świetne rozwiązanie dla wszystkich gości. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. W komentarzach dajcie znać, który gadżet spodobał Wam się najbardziej, a ja raz jeszcze przypomnę o kliknięciu w dzwoneczek, ponieważ w kolejnym odcinku będę miał dla Was konkurs. Cześć!